Oto gra, w której klasyka gatunku zderza się z oparami absurdu. Poznajcie Glorkian Warrior. Tytuł autorstwa studia Pixel Jam i rysownika Jamesa Kochalka to twórcza wariacja na temat niesamowicie popularnego, legendarnego już Space Invaders. Gracz wciela się w kosmitę Glorka, a jego zadaniem staje się wyczyszczenie planszy z różnego rodzaju kosmitów pojawiających się u jej góry. Eksterminację przeprowadzamy z dołu, korzystając z różnorodnych broni, otrzymywanych poprzez zastrzelenie przeciwników. Pod nasz ogień dostanie się szereg zwariowanych zastępów potworów i bestii, a co jakiś czas będziemy zmuszeni do wypluwania dziesiątek pocisków w stronę bossów. Rozgrywka jest bardzo prosta i w mig opanują ją nawet niedzielni gracze. Problemów nie nastręcza również intuicyjne sterowanie. Nie sposób pominąć ogromnej dawki humoru, jaką serwują nam twórcy. Objawia się ona nie tylko podczas zabawy, ale i w zabawnych scenkach przerywnikowych pojawiających się przed każdym kolejnym etapem. Wszechobecny luz odzwierciedlono także w oryginalnej, komiksowej oprawie graficznej, która idealnie pasuje do charakteru całości. Proste zasady, masa humoru i dynamiczna rozgrywka. Oto czego możecie oczekiwać od Glorkian Warrior. To idealny tytuł na krótkie chwile relaksu z tabletem czy smartfonem, w sposób oczywisty nawiązujący do klasycznego schematu rozgrywki zaserwowanego przez Space Invaders. Rzecz jasna nie pogracie w tę produkcję przez długie godziny pod rząd, ale jeśli macie kilka wodnych złotych i ochotę na niezobowiązujące partyjki w przyjemną zręcznościówkę, to czemu nie?